Było to poszukiwanie odprężenia po pracy i poszukanie czegoś przyjemnego, jakiejś fajnej pasji, takiej jakiejś innej niż topienie <laughs> smutku w kieliszku wina.
Mąż zaczął biegać wcześniej. No chyba już
I nie wierzył w moje siły i powiedział, że jak chciałam kiedyś z nim iść na trening, to że i tak nie dam rady, to po co się pakuję? No to się zawzięłam w sobie i mu udowodniłam, że dam radę.
Motywujące.
I tak się zaczęło.
i tak zostało i biegamy razem.
Okej. I zmiana nogi. Obie nogi są podparte póki co. I unosimy nogę podpartą na ziemi. Cały tułów, cały korpus pracuje. Założenie w ogóle tego klubu, tej naszej drużyny biegowej jest takie, żeby się dobrze bawić. Jeśli ktoś tutaj chce przyjść do nas, robić wyniki, podchodzić bardzo ambitnie do biegania, pomijając najważniejszy element, czyli fun, czyli tą zabawę, to takiej osoby u nas nie ma miejsca. My po prostu tworzymy grupę, która ma się lubić, znaczy która się lubi, która się rozumie, którą możemy się spotkać po bieganiu, gdzieś na jakimś wspólnym wyjeździe, na grillu, no gdziekolwiek, ale mamy się po prostu dobrze ze sobą bawić i dobrze ze sobą rozumieć. Zaczęło się od tego, że kiedyś tam w głowie zaświtała myśl, żeby zorganizować jakąś fajną imprezę na terenie gminy Tarnowo Podgórne. I ta myśl tak dojrzewała, dojrzewała i w końcu powstał pomysł na zorganizowanie Biegu Lwa. Bieg Lwa, wiadomo, 2 lata temu po raz pierwszy, pierwsza edycja udał się. No i zaraz po tym biegu, właściwie <laughs> nie wiadomo skąd, pojawił się telefon. Może zorganizujemy jakąś grupę biegową. Odezwała się miła osoba. No stwierdziłem, czemu nie, może spróbujemy rzeczywiście. No i tak jakoś się umówiliśmy na bieganie. Przyszły 3 osoby, zaczęliśmy sobie wspólnie biegać i ustaliliśmy, że może rzeczywiście coś zbudujemy. I tak dochodziły po kolei kilka kolejnych osób, kilka kolejnych, kilka kolejnych. I tak jest nas prawie 20 dzisiaj.
No podbiegu było to.
Wiesz, teraz są fajne kierunki, które się podpierały.
Tata zaczął biegać dzięki mnie. Zaraziłam go pasją. Mogę powiedzieć, w jakim wieku zacząłeś biegać?
Powyżej emerytalnym znacznie. Co nie przeszkodziło, że na pudle stanąłem w półmaratonie.
Biegam najlepiej jak potrafię. Jest to dla mnie bardzo ważne. Poprawiam swoje rezultaty i jestem z siebie bardzo zadowolona, <laughs> ale nie powiem, jakie mam wyniki. Są dla mnie dobre. Są dla mnie dobre i nawet zaczynając biegać, myślałam, że nie będzie miało to dla mnie większego znaczenia. Okazuje się, że jednak coś się zapala w człowieku i chce się mieć coraz to lepszy rezultat, ale nie jest to najważniejsze. Nie jest to najważniejsze.
Parami i noga do góry, kolana blisko siebie, ze sobą kolana razem. I znowu płynnie przechodzimy płynnie do przodu,
Tata mi bardzo imponuje.
do zewnątrz.
Córka również.
Wszystko robimy płynnie.
Rok temu jeszcze na estradzie mi imponowała, a teraz również w trakcie biegów.
Do przodu.
Jeżeli tam osiąga jakieś czasy, bo co dużo ukrywać.
Nie opadamy.
Biegamy dla przyjemności, ale to współzawodnictwo zawsze w tym sporcie istnieje.
Kolana razem. I opuszczamy. I druga noga. Zamieniamy się.
Czasem sobie organizujemy jakieś biegi w tygodniu wspólne, prawda, to jest taka też wzajemna mobilizacja, że ktoś do kogoś zadzwoni, powie, że dzisiaj biegnie albo dzisiaj się spotkamy na trasie akurat któreś tutaj z okolicznych i sobie kawałek tej trasy przebiegniemy razem.
Zawsze jakoś tak próbuję też żonę zmobilizować do trochę szybszych wybiegań, do takiego podciągnięcia się, do dłuższego wybiegania.
Dłuższych.
I też taka mobilizacja, gdy nam się nie chce wyjść na trening, to też jest bardzo dobre, że raz żona mnie tutaj powiedzmy wyciągnie, a raz ja ją. Także w tą stronę może też jakoś się mobilizujemy.
Możemy korzystać z każdego obiektu, jaki nam się wymarzy. No to jest bardzo fajne. Mamy hale sportowe i to kilka w gminie, także siłownie. No i bardzo fajne tereny do biegania wokół Jeziora Lusowskiego. Biegamy po Baranowo, Kiekrz. No, tras jest naprawdę dużo i urozmaiconych. Troszeczkę nam brakuje lasów, ale powiemy wójtowi, to dosadzi.
Po raz pierwszy w dziejach gminy Tarnowo Podgórne została zorganizowana spartakiada sportowa, właściwie takie spotkanie sportowo-integracyjne dla seniorów z gminy Tarnowo Podgórne.
Senior to jest człowiek bardzo aktywny, który ma dużo czasu i wszędzie może być.
Osoba starsza to nie tylko babcia czy dziadek, opiekun wnuków, ale też mają inne potrzeby. Żeby się spotkać, żeby wyjść. Najważniejsze jest to, żeby wyjść, żeby być między ludźmi, szczególnie te osoby, które są osobami samotnymi.
Chodzi o zabawę, chodzi o sport i chodzi generalnie o integrację, bo wszyscy jesteśmy seniorami tej gminy, wszyscy znamy się w swoich środowiskach, w swoich grupach, natomiast tak jak dzisiaj, to była okazja, żeby powalczyć, pośpiewać, zabawić się i przy okazji rywalizować w takich konkurencjach, jak mieliście Państwo okazję widzieć.
Gratuluję wspaniałej organizacji, gratuluję integracji. Także bardzo się cieszę, że ta inicjatywa Uniwersytetu Trzeciego Wieku spotkała się z zainteresowaniem. Wszystkiego najlepszego.
Pochwalę się, nasz uniwersytet zdobył drużynowo pierwsze miejsce. Startowaliśmy w bardzo wielu konkurencjach i to z powodzeniem, także cieszymy się. Cieszymy się również, że tyle klubów seniora dołączyło do nas. Szkoda, że nie wszystkie, ale mamy nadzieję, że to w przyszłym roku będzie lepiej.
Bardzo fajnie spędzamy czas. Mamy czyste jezioro w Łusowie. W sumie, jak widać, jak nad morzem, prawda?
Troszeczkę mała plaża, ale w sumie rzeczy bardzo dobrze się tu wypoczywa. Z przyjemnością tutaj przyjeżdżam.
Nawet mi się podoba. Ja bym tu chciała mieszkać.
Rozgrywamy dzisiaj trzeci turniej powiatowy piłki plażowej siatkowej. Jest 13 zespołów. W tej chwili kończymy fazę grupową. Za chwilę rozpoczną się już ćwierćfinały, no i potem finały.
Pierwszy raz startowaliśmy w takim amatorskim turnieju siatkówki. Raczej naszą dyscypliną taką rodzinną jest koszykówka. Także ze zmiennym szczęściem pierwszy mecz przegraliśmy, drugi również przegraliśmy, ale po zaciętej walce.
Byliśmy na bakier z przepisami i robiliśmy błędy raczej właśnie głównie techniczne i to nas trochę deprymowało.
Techniczne. Ten cały kompleks Jeziora Rosowskiego jest naprawdę bardzo fajnie wyposażony i czysta przyjemność i gra w siatkówkę, i w koszykówkę, i w piłkę nożną. To jest coś dla nas po prostu.
Fajna atmosfera, fajne boisko, miłe towarzystwo.
Kibicujemy tym, którzy przegrywają, czyli tym w czarnych spodenkach.
Fajnie jest, jest bardzo fajnie.
Do następnego meczu przygotowuje się Kucharski Tomas Tomas.
No niestety.
Niestety przegraliśmy. Aczkolwiek nasz związek cały czas przetrwa, nasza przyjaźń. <laughs> Dużo to nie zmieni, więc jesteśmy szczęśliwi, że po prostu dobrze sobie pograliśmy.
Bardzo lubimy grać w siatkówkę i traktujemy to jako dobrą zabawę. To są tak naprawdę, przegraliśmy z naszymi przyjaciółmi, także spotkaliśmy się tutaj.
Jak co tydzień, albo nawet częściej, więc po prostu dla nas jest normalny dzień.
Wyrównana walka, to chłopacy już trochę starsi, doświadczeni. Wyuczeni od podstaw, ich tata uczył. <laughs> Akurat był w takiej fazie rozwojowej, ja kończyłem Akademię Wychowania Fizycznego, także od podstaw, od małego. No i owocuje.
Jak to faceci, chłopaki, no zawsze jest rywalizacja, choćby nawet to było złote kalesony, ale zawsze jest. Tym bardziej, że to wszyscy są nasi znajomi. Trochę smaczku, że to jest właśnie turniej taki ogólnopowiatowy czy tam gminny. Także no fajnie było, mówiłem, że będzie dobry mecz.
Kochamy to. To jest zawsze po pracy siatkóweczka musi być codziennie.
Jak jest jakiś turniej, to jeździmy.
Porażka smakuje słono, pot spływa do ust. Także no trzeba to przełknąć, no. Żyć dalej, tak? Jutro też jest dzień.